Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bomby. Jest ze mną Wojtek.
Jestem, dzień dobry.
Gdzieś to za chwilę wskoczy mi Kleo. E, mam nadzieję, że ostatnie odcinki się wam podobały. Ja tu już muszę... O, wielozadano... Wielozadaniowiec. pięć minut, sześć modułów, jedna pomyłka.
No, to jest dużo. Sześć rytków.
Nie, no tak, samej rytki. <sighs> O ku... Wow. Yy, dobra, mam, masz coś na L, te słówka.
Yy, larwa albo laska.
Larwa. Dobra, jest larwa. Zatwierdź. Um, dobra, y, mam teraz y, znaczki. Y, Harry Potter.
No.
E, Boże, wywietrzyć gaz, tak? E, nie? To...
No chyba tak.
E, tak. E, e, Harry Potter, A S T, C odwróco, do, C odbicie lustrzane z kropką w środku i takie H z tym dziołkiem.
E, no to A T, Y, Harry Potter, ośmiornica, H, C.
E, A T... E, chyba tak, dobra. Czy wywietrzyć gaz? Tak. Przestań, to co? Popie... Lej! Kuźwa! Yy, Wojtek, mamy te kabelki A, B, C. Czarny, czerwony. Yy, kuźwa, gaz.
Słucham.
No, ja też się słucham. Yy, czarny.
A, B lub C.
Yy, niebieski.
B.
Jak?
B!
Dobra, dalej. Eee... Kuźwa, nie wiem co jest, bo muszę kurwa jakiś gaz spuszczać. Popidoiło. Daj jeszcze światło! W dupę sobie to światło kurwa wsać. Ja, ile to trwa?
Słucham kabelki.
No czekaj, bo to kurde trwa, wywiecz, tak, ile tego jest tutaj?
No.
E, niebieski, a, e, niebieski.
A lub C.
Czerwony.
C.
E, czerwony.
B.
Znowu tam się ładuje. E, czarny.
A lub C.
E, czarny.
B.
C?
B!
Dobra. Ja cię nie słyszę, bo mi to wyje wszystko. Musisz czekać, bo muszę znowu spuścić sobie.
Ja mam czas. Z tobą gorzej.
Mam trzy irytki.
No, wielozadaniowość.
Wywietrzyć. Kuźwa, bym teraz nie kliknął. Ehm, czerwony.
A.
Ehm, niebieski.
B.
B?
B.
B. Dobra. Niebieski.
A.
Zrobiliśmy to.
Bombę?
Ja mam wszędzie to burzę. Kuźwa, jakaś rumba!
Ale bombę zrobiliśmy?
Tak.
<laughs>
Jezu, to mnie tak dekoncentrowało, że to jest masakra.
No, wielozadaniowość, no.
Zostało nam dwie minuty dwadzieścia osiem sekund.
No i git.
O, dostałem ten, trofkę. dwadzieścia, top dwadzieścia dziewięć. Kontynuuj.
Ale spoko, że to mówię, te hasła dobrze, żeśmy ogarnęli, że w ten sposób trzeba sprawdzać.
A co tak poprzedni? Wymagające.
Ile mamy tego?
Przewody, wszędzie przewody.
Ojej.
pięć minut, sześć modułów, trzy pomyłki. O, to przynajmniej pomyłki mam. To co, będą same kable?
Let's see. Możliwe, że tak. Więc zacznijmy od tak, jak idą, od liczby kabli, nie?
O, odepnę sobie kabel z myszki. To jest standardowe. O kurwa, o o, e, dobra, zwykłe kabelki, sześć.
Jeśli nie ma żółtych,
Są.
e, jeśli występuje dokładnie jeden żółty i więcej niż jeden biały,
Jest jeden żółty. I nie, jest tylko jeden biały.
e, jeśli nie występują czerwone,
Występuje.
przetnij czwarty przewód.
Dobrze. Um, zwykłe kabelki, kabelki sześć.
Jeśli nie ma żółtych przewodów, jeśli występuje dokładnie jeden żółty i więcej niż jeden biały,
Są. Tak. Nie.
jeśli występ- nie występują czerwone przewody, czwarty przewód przetnij.
Występują. Dobrze. Kabelki jeden, dwa, trzy, A, B, C.
No.
Czerwony.
C,
Czarny.
A, B lub C,
Dobrze. Czarny.
A lub C,
Niebieski.
B,
B.
B,
Czerwony.
B,
Niebieski.
A lub C,
Niebieski.
baran,
Jest sam baran. Czarny.
baran,
Niebieski.
A. Nie!
Przeciąłem A. Jest dobrze.
Źle. Nie, tak?
Tak. Jeszcze raz.
I to był niebieski teraz.
Tak. O, od nowa. Czarny.
Yy, A, B lub C.
Niebieski.
Baran.
Czarny.
A lub C.
Czerwony.
C.
Czarny.
Baran.
Niebieski.
A lub C.
Niebieski.
Baran.
Czerwony.
Baran.
Niebieski.
A.
Dobrze. Eee, g, g, kabelki gwiazdka L E D.
No.
Niebieski gwiazdka.
Nie przecinaj.
Czerwony gwiazdka L E D.
Przetnij, jeśli są dwie baterie plus.
Są. Ej, źle. Ja mamy jedną pomyłkę. Jeszcze raz. Niebieski gwiazdka.
Nie przecinaj.
Czerwony gwiazdka L E D.
Przetnij, jeśli są dwie baterie.
Kur, źle przeciąłem. Dobra, czyli ten jest przecięty. Biały bez niczego.
Przetnij.
Niebieski gwiazdka.
Nie przecinaj.
Biały... To, to muszę przeciąć, dobra. Eee, jeszcze raz kabelki te mocne. Eee, niebiesko-czerwony L E D.
Jeśli ostatnia cyfra jest parzysta, przecinasz.
siedem jest nieparzysty, dobra. Eee, biało-niebieski.
Nie przecinasz.
Biały-niebieski z, z L E D-em.
Jeśli ma port równoległy, przecinasz.
Eee, mam port, ale to jestem malutki, to to nie jest równoległy.
To nie.
Który teraz byłem? Biało-niebieski, nie? To biały.
Przetnij.
Biały, niebieski.
Nie przecinasz.
Biały. Muszę przeciąć, dobra.
Tak.
Wow. Ej, to jest masakra z tymi kablami.
A tutaj w tym, jak mówiłeś mi te A B C, to ja miałem wrażenie, że źle ci powiedziałem.
No. Nie, nie, nie potem ja...
Ale chyba dobrze spojrzałem i tak miałem chwilę takiej konsternacji, czy ja dobrze powiedziałem.
Boże, nawet z wrażeniem zobaczyłem, w jaki czas mieliśmy. Dobra, no to jeszcze jedna. Hakowanie komputera.
A ile modułów, kabli, czy wszystkiego?
pięć minut, osiem modułów, jedna pomyłka.
Okej.
Mhm, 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 mhm.
Let's see.
Mogłem się napić.
Pewnie Morse będzie.
O kurwa. Nie, nie mam morsa. Um, do, Simon said. Kuźwa, no czekaj.
No.
Wywiecz, wywiecz.
<laughs> Tylko musisz jeszcze mi numer seryjny podać.
Wywiecz. Trzy wywiecz. Cztery wywiecz. Pięć wywiecz. W dupę sobie wywiecz. Co mam ci? Seryjny kod podać?
Numer seryjny.
Ostatni?
Wszystkie.
E dziewięć cztery.
E, dobra, czyli zawiera samogłoskę.
E, dobra. E, Simon said. E, żółty.
Zielony.
E, żółty, czyli dwa razy zielony.
Tak, zgadza się.
Zielony.
Żółty.
Zielony, zielony, żółty.
Czerwony.
Niebieski.
Zielony, zielony, żółty, niebieski. Dobra, zrobiono to. Um, Jezus Maria. Wywiecz. Wywiecz. A! Wywiecz. Y, labirynt. Um, pierwsza kolumna, drugi wers jest kropka. Ostatnia kolumna, trzeci wers jest kropka.
No.
Biała kropka jest w trzeciej kolumnie w przedostatnim wersie.
Mhm.
A ja jestem w ostatniej kolumnie w przedostatnim wersie.
Ostatniej, przedostatnim?
W ostatnim kolumnie przedostatnim wersie jestem.
Czyli ty i twoje wyjście jesteście na tej samej linii, dobrze? Zro...
Tak, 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 no.
O, w dupę, dobra. Góra, góra.
Dupliśmy.
Czy ty mi powiedziałeś... Co ty mi powiedziałeś?
W ostatniej kolumnie w przedostatnim wersie byłem ja.
A ty jesteś zaznaczony jako?
Czerwo... ten.
Jako biała kropka, Tomek. Czerwone to jest wyjście.
Nie wiem, na co patrzyłem.
No odwrotnie, bo zau- zauważyłem, jak powiedziałeś mi, że do góry i bum, to już wiedziałem, że to było odwrotnie <laughs> powiedziane.
Musiałem, no. E, dobra, <laughs> mamy te słówka, te, co musimy... E, ty, ty, masz coś na K?
Aha, te słowa.
No.
Eee, nie ma nic na K.
Na Z?
Zakaz, zwiat albo znicz.
Nie ma zakaz, dobra. E, na S?
Nie.
Na M? Kurwa, się wywietrzać muszę.
Na M też nie widzę.
Oj, wydupcyłem.
Czemu?
Nie wiem. Albo klikłem zamiast T dałem nie, żeby nie wywietrzać, albo, albo zapomniałem o którymś. Jeszcze raz.
Ale właśnie tutaj jest trochę problem z tym. Czekaj, ja zobaczę na tym oryginalnym poradniku.
No dobra. Dobra, to mi się bomba włączyła, ale sprawdzaj, to wydupcę.
Eee, czekaj, czekaj. Odnośnie wietrzenia gazu. Odpowiedź na zapytanie komputera naciskając T dla tak lub N dla nie.
No.
Jest do tego zadania wystarczy pijące, to co? Bo tam masz chyba, tam ci czas chyba leci na górze, nie? Do tego wietrzenia gazu.
Tak, tak.
Aha, okej.
A dobra, jak zrobię pomyłkę, to mogę... A, mogę poprawić sobie, dobrze. To wiesz co, chyba zapomniałem o jakimś yy, yy, gazie, wiesz?
No najwidoczniej.
Dobra, to niech mi się gaz... O, dobra, Simon said. Kurwa. Wydupcyłem.
No dobra.
A nie, to się łyknę.
Konów. Simon Set.
Mm, numer seryjny mi podaj.
E, tak, już ci go szukam. sześć M dwa L B osiem.
Czyli nie zawiera samogłoski, słucham.
E, żółty.
Czerwony.
Czerwony.
Niebieski.
Czerwony, niebieski. Niebieski.
Żółty.
Czerwony, niebieski, żółty. Dobra. Zielony.
Zielony.
Dobra. siedem, sześć, pięć. Ja pierniczę, nie zdążę się od... No nie zdążyłem się odgazować! Nie mogę przecież to latać prawo, lewo, lewo, prawo. Przecież ja tu kurwicy dostanę. Przepraszam bardzo.
No, tak to działa.
Ugh! Ja pierniczę. Simon Said. Już ci mówię. E, nie, nowa.
Ale to jest to samo?
P jeden dwa A K trzy.
I ma sam, no.
E, to się świeci. Niebieski.
Czerwony.
Czerwony. Czerwony.
Niebieski.
Ja mam czerwony, niebieski, pamiętaj. Czerwony, niebieski. Odpowietrznić, ta... Jak to kurwa mać? Ja znowu wydupcyłem. A ja chyba tam nie widzę, co tam piszę. O, jeszcze raz.
Tam jest T albo N.
No dałem tak, że mam odpowietrznić, a ja dupłem. Simon Set i mam y, C cztery sześć F C zero.
Ale...
Od nowa.
Aha. Jezus, no. Jeszcze raz ten numer.
Y, C cztery sześć siedem C zero.
Nie ma samogłoski. No.
Y, czerwony.
Niebieski.
Czerwony, niebieski. Niebieski.
Żółty.
To mam niebieski, żółty. Dobra, i teraz tak. Czy odpowietrznić? Tak. Czy odpowietrznić? Tak. Czy odpowietrznić? Tak. Czy odpowietrznić? Tak. Nie pikaj mi tam, czy odpowietrznić? Tak. Odpowietrzniajcie się. Kurwa! Co jest? Ja nie widzę jakiegoś jeszcze innego irytka, który mnie tak bardzo zirytował. Jeszcze raz. Wybuchliśmy!
No słyszę.
Co tu jest?
Przyjrzyj się dokładnie, zanim zaczniemy.
Raz, dwa, trzy gazy, cztery, pięć. No nie ma tu nic innego, co może jebnąć. Mam... Yy, dobra, jaki jest? P X osiem E S cztery.
No.
Czerwony.
Niebieski.
Dobra, zacząłem odpowietrzniać. Wywietrzyć gaz? Tak. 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 A sobie kurwa nie. Nie, zielony.
Zielony.
Niebieski, zielony. Kurwa! Ha!
Tomek, tam jest czas. Nie skupiaj się na tych, które mają dużo czasu, tylko na tych, które mają najmniej czasu.
Robię wszystkie za jednym zamachem. Zaczynam, kiedy jest dwadzieścia sekund, żeby było już wszystkie, bo ich jest sześć.
No ale wszystkie są na jednej stronie, czy nie?
Nie, na dwóch! A teraz wybuchłem, bo źle klikłem.
No. Aha.
Ostatni raz.
<laughs>
L Q sześć E P cztery.
Zawiera samogłoskę, no.
No zaświeć się. Żółty.
Zielony.
Zielony. Dwa razy zielony. Dobra. O nie, dobra, już nie wiem, co ja robię. Ja już trzy razy to samo klikłem. Dobra, to już nieważne. Dobra, ja nie wiem.
Jak?
Mam dwa razy zielone i potem miałem zielone i zamiast ci powiedzieć, to znowu klikłem zielone.
No to żółty miał być.
<laughs> Ja mam nadzieję, że wam się podobało. Przepraszam was za moją irytację, był ze mną Wojtek.
<laughs>
Idę sobie odsapnąć, więc do następnego razu. Pa, pa!
Pa.